Siema widzowie, pewnie zastanawialiście się, co jest nie tak ze moim skinem. Otóż tu ostatni raz skończyłem chyba odcinek, bo nie wiem, czy na pewno to był ten plik, który wysyłałem. I zawiesił mi się komputer, ale ja chyba inny dałem film. No i zbudowałem sobie już domek, więc teraz będzie go tylko dokończyć od środka. Więc zacznijmy. No, to chyba dłużej niż myślałem. Okręt nasz płynął w mgłę i fregady dwie płynęły naszym kursem, by nie zgubić się. 2 lata budowanie tego mi zajmie. Nie. Fajna piosenka. Nowy skin mam, tak. Mam w zanadrzu jeszcze pomysł, że zmienię jeszcze trochę sobie tego skina, ale na razie taki będzie mój skin. Tak się zastanawiam. Ustawienia. Tu działa dostosowywanie skórki. Czy głowy? Kurtka. Czekajcie. O. Zmieniłem sobie skina. O, taki będę miał skina, to jest taki, nie powiedzmy. Bardzo prosi. Dobra. Water bucket. Ale ja sobie zmienię na razie na tamtego skina. Ustawienia, ustawienia, ustawienia oczu. Ustawienia, ustawienia skórki. W, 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 W. Ja mam w ogóle pelerynkę? Nie, nie mam pelerynki. Szkoda. Fru, fru. Shop sobie odpalimy. Na sam początek sprzedamy to, co mi zalega. Coś do żarcia. Zrobię sobie jakąś farmę żarcia.
Dobra. Kupię refa. Mogę sobie coś pozwoli. Ty, czekaj, czekaj. Ja mam mało HP? A dobra, to możemy odchylić. Dobra, bierzemy, wkładam to sobie to, pyk, pyk i włączamy całe to. Fajnie. F. R, ale miałem pod R. Teraz szybko odklan. Przemieszczamy się tu z powrotem. I znowu R. Odklan. I znowu R. Okej. Więc tak się bardzo mocno dorobiłem. Jest tu ktoś na... Dobra. Domek jak na razie domek. Jeszcze będę chciał tu dodać sobie... O. Ty, widzowie, bariera zniknęła. Pokaż mi to. Bariera zniknęła! Nie wiem, co ja takiego zrobiłem. Ale bariera zniknęła. XD. Is. Ty, co tu się stało? Bariera przez chwilę zniknęła. Widzieliście to? O, co to było XD? Przeleciałem z tym. O! I teraz pod sklep. Tam weźmiemy sobie jakieś rzeczy do budowy domku. Dobra, świerkowy pień. Więcej 3 staki. No i zaczniemy sobie chyba jeszcze kupimy sobie będą ciemnodębowe liście. Przetestujemy sobie, jak będą wyglądały. Słabo. Shop odpalmy. Liście słabo wygląda. Ja mam jeszcze czymś innym. To jakieś darmowe liście. Zobaczymy sobie, jak będą wyglądały. Tak samo. No dobra, to sobie kupimy. Co my będziemy sobie kupić, żeby było jakoś ładnie? O ty, bo liście azalii wyglądają zresztą. Muszę coś wymyślić. Dobra. Już wiem. Dekoracja. Glinkowa wełna. Bierzemy sobie 6 staków. Kilku.
Nie wiem, po co tego tyle kupiłem. No, straciłem hajs przez to. No ale. Co ja sobie zdjął chyba to, bo ten amulet mi się podoba. Czy tam naszyjnik. Nie wiem, co to jest w zasadzie. Tak się wzorowałem na takim debilu jednym. Ale no nie powiem wam nigdy jakim, bo zostanę ośmiany. Dobra. I believe that tararat. Nie. Nie damy rady tego tak. Wiem. Korzystam z liście. Nie. Tu sobie wlatujemy w barierę i sobie tu liściami to budujemy. Albo nie, od razu sobie kupię pod shopem. Od razu sobie z shopu kupię grass bloki, jeden stack. No i nie. Yep. To jest jeden dirt będzie. Silk Touch. Mam duże zapotrzebowanie na Silk Touch, a Silk Touch czy Mending są bardzo drogie. To jest duże zapotrzebowanie, jest bardzo drogie. Ja jak dosłownie z jakąś godzinkę. No i patrzcie, napiszę sobie ten. No i to nie jest, no i to jest mój skin. To mnie dziwi, bo to tak nie powinno działać. Dobra, wpisujemy sobie offlano. Offlano. Dobra. Bierzemy sobie R. A szybko offline. Kurde. Jazda ręka.
O mój Boże, taki żywopłot chciałem do... Ty, <laughs> udało się. Nie, nie, jestem... Go, go, go. O, udało się i teraz szup. Udało się, już się bałem. Hey, just like I win, everybody promise to your heel, baby. I'm just my little. Dobra, robimy. W ogóle jeśli chcecie, żeby były piosenki, to jakieś leciały sobie tam w tle, bo szczerze powiem, tak zastanawiam, to napiszcie komentarz, że chcecie, no bo tak się zastanawiam. I tu na dach. O, jaki fart. Będę musiał to zatkać. Tu całe to, o, widzicie? To nie jest jeszcze cały ten, a tu jeszcze tyle mi brakuje. I mam plan taki, że zbudujemy sobie tu, będziemy budować trawę, jak będziemy. A no, a ja już chyba skończyłem ten żywopłot, więc ty. Wyłożę sobie tu wełną. Cyk. Właśnie zrobimy takie zielone, bo to był ulubiony kolor. To w ogóle ufa takim ludziom, co piszą, że jeśli coś przeleje pieniądze, to jest Sigma. Rozumiem po co im. No widzicie, kto da 1 milion, to jest Sigma. Chyba oni się, oraz się z Michałem biją. W 3 plus D. Będę klikała w 3 plus D, jak no. No nie. Pan ze shopa. Rynek. Rynek.
Ja chcę sobie kupić. Nie wiem, czy się da, ale raczej się nie da, ale przetestuję. Repair. Nie, ale więcej nie ma. Ty! Bo w sklepie powinna być. Jest, Buna Fantoma. Dekoracja. Kowadło. 4000. A bo ja expa nie mam. O mój Boże. Butelka z expą. Nie, coś tutaj expa. Ty, skalk. Kupię sobie stack. I bronie i zbroje, nie. Narzędzia, motyka. Wezmę sobie na drzewo. Zobaczcie, postawimy sobie to. Będziemy zdobywać expa. Patrzcie. Tak zarobimy właśnie pieniążki. Żeby sobie ulepszyć elytrę, bo widzicie, jaką ma wytrzymałość. Stawiamy skarb i teraz niszczymy. I tym sposobem zdobyliśmy 10 expa. Teraz zadziała? Zadziała. No jeszcze potrzebujemy shop. Zenchantujemy sobie na Unbreaking 3. Oraz jeszcze dwie bony Fantoma. O. Skrzydło. Skrzydło? Ty, czemu to tyle kosztuje, żeby zmienić skrzydła nukokolo? Nie no, coś jest nie tak. Skrzydła. Albo nie, nie będę tego zmieniał. Ja sobie wezmę nasz podpis. Czekajcie, i teraz podpis od Kokolu. I elytra.
Musi być jeszcze tak. Ale dobra. Mamy podpisaną edycję, dobra. Teraz tak. Czego zaczynamy podczas budowy tego domku? Ja bym zaczął w domku, postawię sobie jakieś łóżko i magazyn. Nie? Magazynek będzie na dole, a tu będzie jakaś taka kowadło sobie tu damy. Kowadło. No i jakieś jeszcze stoliki sobie damy. Skrzynkę. Często. Enchanting nam się nie przyda. Piecyk jeszcze sobie kupimy. O, jakieś dwa obrazy. No i... Ty! Ile to kosztuje? No i czekajcie, bo jeszcze tu jest sklep z sztandarami. Nie ma tu nic ciekawego. To się przyda. Już coś ciekawego? Takie brik... Fajne. O. To będzie mój symbol. Postawimy obrazy. Tu nie będzie żadnych tajnych przejść i nie będą o tym wiedzieli. Też nie ma sensu tu stawiać żadnego przejścia. Ja się sobie postawiam custom banery. Pam, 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 pam. Custom banner. Fajnie. A teraz tu sobie damy to. Jakieś skrzynkę mam. O, to odłożę to wszystko. Ale to otchłani. Staramy się wziąć, co się da, widzowie. Tej otchłani. Tu mamy sobie... Klikamy sobie R. No, patrzcie, ile to robią. R. Nie. Otchłań, otchłań, szybko.
Kurde. Nie zarobiłem, więc dużo, ale czy coś. No i tu sobie zbudujemy jakieś łóżeczko, nie myślę. Zrobimy sobie. Nie chcę tego. Nie sobie tylko jedną taką, taką. No, jedną taką. I kupimy sobie dobra. I crafting mam tam jeszcze, więc przyniosę sobie go dzisiaj. Boże, co jest nie tak dzisiaj? Dobra, to sobie postawimy crafting. Weźmiemy sobie zieloną wełnę. Jak się domyślacie, to mój ulubiony kolor. Zostały nam dwie takie. No i sobie damy tu łóżeczko. Wiem, że niesymetryczne, ale to się nie da symetrycznie, więc teraz szybko sklep. Szybko sobie bierzemy. Damy sobie to tu. I to przejdzie sobie tu. I to tu. I mamy dwie świerkowe. Mam coś w chestie? Mówię chest. Pierwszy chest. Drugi chest. Straciłem trochę pieniążków, ale mam dużo. Ale mam chesty. Więc spoko. Duży. Zarabiamy trochę z otchłani zawsze, więc. Miłość, miłość zakopana. Polewamy się szampanem. Titiri. Nic nie jest. Dobra. Teraz mi sobie szyb. Szyb, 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 szyb. Taki fajny lifehack na łóżko. No i macie fajne łóżko. Teraz weźmiemy sobie slash.
Ja sobie chyba włączę do tego. Ty! Ten kontrol nic nie robi. Damy. Sobie. Nie to. Damy sobie shift. Autotekst ja chcę. Tekst i dalej nowe Marko. No i teraz powinienem tym kontrolem móc się położyć. No i tutaj sobie, no i damy sobie jeszcze sita, nie? Tego entera. To damy na enter sit. No i teraz kiedy kliknę enter, chcę usiąść. Pik. Pik, pik, pik. Ale to śmiesznie. Nie. Nie. Dlaczego mnie wywaliło? Dobra, bierzemy sobie o plan, dobra. Bierzemy sobie co, ile wleci, dobra. Dobra, dobra. Ry, odklan. Ry, odklan. Dobra, ry. No i mamy 3 M z powrotem. Dobra, widzowie. Ja będę chyba już kończył. Jeszcze w następnym odcinku zbudujemy sobie jeszcze piwnicę. To będzie zejście. A teraz cóż. Trzymajcie się. <laughs> Cześć. Czekajcie. No. To teraz cześć.